Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na kolejne mierzymy. Dzisiaj mamy mierzymy z Reserved. Będzie to typowo letnie mierzymy. Mamy tutaj głównie t-shirty, dwie pary spodenek, jakieś sukienki. Lato niby się zbliża, ale jednak jest bardzo daleko, ponieważ jest bardzo zimno. Pogoda jest taka typowo wiosenna, y, jesienna, chciałam powiedzieć. No ale mam nadzieję, że w końcu te ciepełko do nas y, przyjdzie, więc nie przedłużam, zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest sukieneczka w bardzo ładnym kolorze jasnozielonym. Jak widzicie, ma tutaj takie cyrkonie. Tak, cyrkonie. To jest kolor jasnozielony i jest to sukienka taka mini. Ona mi sięga, no dobre, tak osiem centymetrów przed kolano. Jest tych luźniejszych. Materiał jest sto procent sztuczny, niestety, ale jest taka fajna, luźna, bardzo sympatyczna. Materiał jest taki grubszy. Na stronie ona wygląda tak i ona kosztuje w tym momencie siedemdziesiąt złotych. Są jeszcze dwa różne kolory, jasno-niebieski i beżowy. Jeżeli chodzi o skład, to jest dziewięćdziesiąt trzy procent poliester i siedem procent elastan. No i wiecie, ona jest taka, wiecie, o, jak będziecie podnosić ręce, to ta sukienka będzie Wam się podnosić do góry, no i tutaj mi już widać pupę. Więc e, tak do stania jest fajna, ponieważ tu jest luźna, tu się nie opina na brzuszku i wygląda w porządku. Ale jest bardzo krótka. Nie zostawię raczej. Mamy kolejną sukienkę, która jest w obłędnym kolorze. Być może na kamerze tego aż tak nie widać. Niestety tutaj guzik odpadł od tej sukieneczki, tutaj na samej górze. Ona nazywa się Tweedowa sukienka mini. Ja mam ją w rozmiarze S i słuchajcie, ona ogólnie jest dla mnie taka jakaś bardzo luźna. Jest to sukieneczka mini też i jak podnoszę ręce, to tak samo cała sukienka się podnosi. Ona w tym momencie kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Proszę bardzo. Linki do wszystkiego macie w opisie. Wiecie, fajne jest to, że ma tutaj kieszenie. To jest spoko, ale mam wrażenie, że jakoś dziwnie w tym wyglądam. No i poza tym, jak, bo byłam <laughs> bardzo jej ciekawa, bo mnie zaintrygowała na stronie, szczególnie kolor mnie zaintrygował. I słuchajcie, jak tu podnoszę, to tutaj się wszystko bardzo marszczy. To chyba jest ogólnie robione trochę na wzór Chanel. No ale nie wiem, czy to wygląda dobrze. Jak na moje to wygląda to średnio dobrze. Ehm, tu jest taka rozkloszowana, ale wiecie, to jest też takie konkretne, bo to nie jest takie pitu-pitu, cienkie, tylko jest to takie dosyć y, konkretne. Z tyłu wygląda to o tak.
Nie wiem. Ogólnie, ogólnie słabo. Mam do tego ubrane klapki i skarpetki, ponieważ klapki też sobie zamówiłam, bo szukam jakichś fajnych klapek. Mm, ale te jakoś tak dziwnie yy, hałasują po prostu. Tutaj się przykleja, nie, jakoś tak niezbyt yy, fajne. dziewięćdziesiąt złotych i też są z Reserved. Yy, no i właśnie to, że ten guziczek odpadł, chociaż ten guziczek jest naprawdę bardzo ładny, bardzo zdobny. Tutaj kieszeni nie ma, to są atrapy, ale tutaj już mamy. I wiecie, tutaj jest bardzo luźno i ogólnie spoko, bo nie opina się tutaj, wiecie, na brzuchu, na, na tym fałdkach, ale wygląda to co najmniej dziwnie i nie podoba mi się. Oprócz koloru, bo kolor jest piękny, a ja takie kolory lubię. Kolejna sukienka jest absolutnie fantastyczna. Mamy sukienkę biało-niebieskie paseczki. Jest ona na długi rękaw, to prawda, ale oczywiście jak najbardziej możemy sobie ten rękaw mm, podciągnąć. Kopertowe, kopertowy dekolt. Ta sukieneczka, słuchajcie, tutaj się zapina też, tu w tym miejscu, tu. I dzięki temu mamy taki piękny dekolt, że nic nam tutaj nie ucieka, nie, nie wychodzi, więc to jest bardzo ładne. Proszę bardzo, tak wygląda na stronie. Mamy ją jeszcze w jednym kolorze, takim brązowawym, ale szczerze powiedziawszy ta biało-niebieska mi się dużo bardziej podoba. Jej cena to jest dosyć wysoka, bo sto dwadzieścia złotych, tak siedemdziesiąt by mogła kosztować. <laughs> Jeżeli chodzi o skład, mamy tutaj pięćdziesiąt dwa procent poliester, trzydzieści dziewięć procent bawełna i dziewięć procent wiskoza. Już pokazuję, jak wygląda to z daleka. Ja mam w rozmiarze M i zobaczcie, tutaj na brzuszku mamy takie drapowania, takie marszczenia. Tu są na trzy guziczki zapięta. Jest delikatny rozporeczek. Nie jest mocno opięta tutaj z tyłu, więc absolutnie nie pokazuje nam żadnych fałdek. Bardzo ładna, taka delikatna, kobieca. Mm, powiedziałabym, że na jakieś fajne spotkanie, na jakąś imprezkę. Bardzo fajne, fajna propozycja. No jest to też minióweczka, to tutaj bez dwóch zdań, ale wydaje mi się, że jest fajna. Znaczy wydaje mi się, no jest fajna, mi się bardzo podoba, tylko cena mi się nie podoba po prostu. Może poczekam na jakieś promocje. E, wiecie, fajna biżuteria do tego, e, rozpuszczone włosy, jakieś fale i po prostu wygląda to bardzo, bardzo ładnie i elegancko, naprawdę. A to, że tutaj ma te takie e, marszczenia, to w ogóle jest super, no bo w ogóle nie widać tutaj brzuszka. W ogóle. Zero. Tutaj ogromny plus. Bardzo ładna.
Ja jestem na tak. Teraz przechodzimy do t-shirciku, który jest po prostu absolutnie fantastyczny, bo jest w owoce. Mamy tutaj winogrona, arbuz, jabłko, nie jabłko, przepraszam, cytryna, banan i tutaj są krewetki, więc to jest taki mega wakacyjny t-shircik. Bardzo przyjemna bawełna, bardzo przyjemna. Fajny rękawek, słuchajcie, bo nie jest taki krótki, jest dłuższy, czyli zasłania trochę tę większą i brzydką część ramion, przynajmniej u mnie. Grubszy materiał, bardzo fajny. Tu na dole mam spódnicę, zaraz Wam ją pokażę. Tragiczna. <laughs> Ale y, t-shircik jest bardzo fajny, tylko jego cena jest zbyt wysoka, bo pięćdziesiąt złotych i troszeczkę mnie razi ta cena. Pomimo tego, że print jest fantastyczny, to cena mnie dosyć mocno odstrasza, bo dla mnie pięćdziesiąt złotych za t-shirt to jest zdecydowanie za dużo, ale chciałam zobaczyć, jak on wygląda. Y, To jest takie przyjemne, to nie jest takie, wiecie, sztywne, że to tak się dziwnie układa, to jest bardzo, bardzo fajne. I teraz tak, słuchajcie, na dole, to bawełniany t-shirt oczywiście, na dole mam spódnicę i mam po prostu pecha chyba do zepsutych rzeczy, bo tutaj myślałam, że się nie mogę zapiąć, słuchajcie, wiecie, że to jest za ciasne, ale nie. Spódnica jest dla mnie dobra, ale ja nie mogę tutaj zapiąć tego ostatniego, e, ostatniej części, bo po prostu ten zamek się tutaj zacina, wiecie, ja ją zdjęłam z siebie, mówię, no może się da, ale się nie da, no nie mogę jej po prostu zapiąć. Więc mam niestety, ale zepsuty e, zameczek. I teraz Wam pokażę spódnicę, jak ona wygląda. Mówię strasznie szybko, bo mam pięć, pięć procent baterii. Słuchajcie, a jeszcze mnóstwo do nagrania, więc będę chwilę ładować i <laughs> chwilę nagrywać. Spódnica prezentuje się tak. Jest to spódnica midi niby, ale jest ona bardzo długa, bardzo rozkloszowana. No jeżeli chodzi o print, to jest bardzo ładny. No mówię, tutaj nie mogę się zapiąć, nie dlatego, że się nie mogę dopiąć, tylko dlatego, że nie mogę tutaj tego zamka, on w ogóle nie idzie, słuchajcie. Mamy też jeszcze taki o pasek, którym się możemy y, zawiązać. Spódnica jest w stu procentach sztuczna. Pod spodem mamy taką podszewkę. Materiał jest śliski i y, jest taki szeleszczący, gruby. Print bardzo ładny, piękna, taki kolor, taki mm, kremowy w różowe kwiaty. Bardzo ładny print, ale wiecie, no ja wyglądam w tym po prostu jak idź stąd i nie wracaj i absolutnie w życiu bym nie ubrała takiej spódnicy. Plus za to, że y, są kieszenie. Tak, mamy kieszenie. No ale po prostu to jest dla osób, które po prostu wyglądają ładnie w takich ubraniach. No ja w takim, takiej spódnicy wyglądam koszmarnie. E, już Wam mówię cenę tej spódnicy. dwieście złotych. I zobaczcie, na tej pani wygląda ona tak, widzicie? Ona, to, ona ją ma tak trochę za kolano, a ja ją mam prawie do kostki. Więc to jest rzeczywiście dla osób, które są bardzo wysokie i ta spódnica się inaczej będzie układać. No bo na mnie to wygląda ona strasznie. Tu odstaje. Tu jest dużo materiału, bo tu są te takie fałdki, wiecie. No nie, <laughs> nie, nie. I jeszcze raz nie, ale sama spódnica w sobie jest ogólnie bardzo ładna. Dlatego ją zamówiłam, bo mi się bardzo spodobała i byłam ciekawa, jak będę wyglądać, ale wyglądam, jak to bym powiedziała moja mama, jak taka nana. Mam na sobie teraz t-shircik biały z bardzo głębokim dekoltem, tak jak widać. Jest to dosyć krótka opcja, ponieważ o, tutaj jakby sięga mi do prawie linii bielizny, obcisły krótszy rękawek i wiecie, to ma swój minus, bo tu po prostu pokazujemy, no jak ktoś ma ładne szczupłe ramiona, to oczywiście czemu nie, ja nie mam, więc nie lubię ogólnie tego. Um, ale jest to materiał prążkowany, nie wiem czy to widać, lekko prześwitujący, bo ja mam, słuchajcie, taki beżowy stanik i lekko on prześwituje. Drogi ten t-shirt, czterdzieści złotych, cholera jasna. Za drogi, nie zostawiam go. <laughs> Niestety, chociaż jest fajny, bo jest po prostu taki obcisły i będzie fajnie pasować. No i właśnie teraz mam takie spódnice spodenki, słuchajcie. Kosztują one dziewięćdziesiąt złotych, rozmiar trzydzieści osiem. W fajnym kolorze, krótkie. No i widzicie, możemy sobie o zrobić tak i wygląda jak spódnica. Ciekawe, bardzo ciekawe. Jestem ciekawa, czy wejdziemy w te spodenki. Myślę, że tak, trzydzieści osiem to mój rozmiar. Chociaż pomierzymy z H M ostatnim. Zmieściłam się, dobra. <laughs> Nie jest tak źle. Jeszcze. Yy, po ostatnim mierzymy z H M to w ogóle mam takie mieszane uczucia co do tych rozmiarów, że to jest w ogóle głowa mała. No i dobra. Ale powiem Wam, że one nie są jakieś luźne. O cholera. Tu są luźne, ale tu, w tym miejscu, one są takie lekko ciasnawe. Ja nie rozumiem, o co chodzi po prostu. Chyba... O! To jest bardzo fajna alternatywa, bo z przodu mamy jakby spódniczkę, z tyłu mamy spodenki, ale wiecie, nic nam nam nie wystaje, no po prostu wiesz, schylisz się i nie widać ci pupy, długość jest bardzo przyzwoita, fajna opcja. dziewięćdziesiąt złotych to jeszcze nie jest tragedia, no fajnie to wygląda. Z białym t-shirtem bardzo klasycznie, normalnie, spoko. Ja jestem tutaj na tak. Kolejna rzecz to jest spódnica. To jest spódnica sześćdziesiąt procent poliester, czterdzieści procent wiskoza w gumeczkę. Ja wzięłam rozmiar S, ale mogłam wziąć M, bo ona jest bardzo mocno obcisła. Yy, odznacza tutaj się bardzo mocno brzuszek, ale yy, sama spódnica w sobie jest bardzo fajna. Ona nie jest taka leciutka, jest taka cięższa, yy, ale ma fajną strukturę, fajne kolory i wiecie, ona jest taka sweterkowa, widać? Widać chyba. Tu ma takie dziureczki, bardzo ładna. Fajne połączenie kolorystyczne, bardzo wakacyjne.
Ładne. Bardzo, bardzo mi się podoba, naprawdę. No i mam t-shircik zwykły, różowy, do tego obcisły. Trzy dyszki taki t-shircik i mam jeszcze niebieski. Nie wiem, który sobie zostawię, czy niebieski, czy różowy. Zastanawiam się. I teraz mam t-shircik z jakiejś limitowanej edycji dla Reserved, grubsza bawełna. Kolor taki pomarańczowy, chociaż taki, nie podoba mi się ten kolor pomarańczowy. Ja pomarańczowy kolor bardzo lubię, ale ten kolor akurat mi się nie podoba. Ale jest gruby materiał. Rozmiar S i zobaczcie, nie jest to obcisłe. Samo wykonanie jest bardzo dobre, jest też szeroka gama kolorystyczna. Jest on przeceniony ogólnie teraz z dziewięćdziesięciu złotych i jak widać jest naprawdę dużo, dużo kolorów i być może na przykład ten czerwony byłby ładniejszy. A tu mamy intensywną czerwień, no bo jakoś ten pomarańczowy mi się nie podoba, szczerze powiedziawszy. Jakoś taki za mało pomarańczowy jest dla mnie. No i mam spodenki, ostatnie, to już jest ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać. I są to spodenki takie dosyć dłuższe, proszę bardzo, one tak wyglądają. Są w dwóch kolorach, jasne i ciemne. I ja mam właśnie jasne. Jeżeli chodzi o ich cenę, to sto dziesięć złotych i to są mm, shorty oczywiście sto procent bawełna. I powiem Wam tak, wyglądają bardzo fajnie, klasyczne, szersze, troszeczkę wyglądają może jak i męskie shorty, ale powiem Wam szczerze, że ja ogólnie nie przepadam za takimi bardzo krótkimi shortami, tym bardziej, że ja mam pękające naczynka na moim prawym udzie i z roku na rok coraz bardziej mi one pękają i coraz więcej się ich pojawia, więc nie chciałabym ich za bardzo pokazywać. I przede wszystkim, no niestety celulit i wiecie, no wszystkie te takie babskie rzeczy się zaczynają. Po trzydziestce to już w ogóle, a że nie ćwiczę, mam to gdzieś, nie, bo mi się nie chce, no to wychodzi. Yy, dobra. Tu w pasie są lekko za luźne, ale to zupełnie mi nie przeszkadza. O, dobra. I sięgają one mi za kolano. Poczekajcie, zniżę Was. O! I to są spodnie, które ja bardzo chętnie bym nosiła, bo są, słuchajcie, dłuższe, luźniejsze, zasłaniają kolana. Znaczy na takie bardzo upalne lato to nie, bo bym się zagotowała, ale na takie troszeczkę chłodniejsze, czyli takie dwadzieścia cztery pięć stopni, jak najbardziej na tak. Czy wygląda w nich jak chłop? Tak. Czy mi to przeszkadza? Nie do końca, bo lubię taki styl, e, tylko tutaj bym założyła po prostu inny t-shircik e, i właśnie może ten t-shircik by lepiej wyglądał. E, przekonajmy się, bo to jest właśnie t-shircik, który wzięłam w ogóle w rozmiarze S i nie wiem czemu wzięłam w S, a tamten różowy mam w M i wydaje mi się, że tamten różowy będzie lepszy.
No bo kurde, nie wiem sama. Poczekajcie. No wydaje mi się, że z tym t-shirtem trochę lepiej. Chociaż wiecie, no tutaj by musiał wlecieć pasek, no bo tutaj troszeczkę mi to odstaje, ale jakby wesz-, wszedł pasek, to by nie było tak źle. No wiadomo, ja nie mam super płaskiego brzucha, więc tu zawsze mi się będzie coś odznaczało. No trudno, trudno, trzeba to zaakceptować. No ale same spodenki są fajne. Bardzo mi się podobają, słuchajcie. Tylko teraz właśnie nie wiem, jaki t-shircik sobie zostawić, niebieski czy różowy. Musicie mi dać znać, bo ja nie wiem. Ale spodnie te są fajne, te dżinsy. Bardzo, no. Jak szukacie takich dłuższych, to one są mega, mega. W ogóle są bardzo wygodne, słuchajcie. Nic was nie obciska, nic, nic was nie ucier-, nie, wiecie, nie uwiera. No super, mega. Bardzo fajna sprawa. Mierzymy z Reserved, bardzo letnie, dobiegło końca. Jak widzicie, ja mam długi rękaw, mam jeszcze długi, długą bluzę grubą ubraną, z tego względu, że naprawdę jest bardzo zimno. Dzisiaj mamy który? siedemnasty? siedemnastego maja. I słuchajcie, jest koszmarnie zimno. Jest pogoda taka, jakby miało być, wiecie, październik, może początki listopada. Chociaż w listopadzie na Wszystkich Świętych jest kuźwa cieplej niż dzisiaj, w połowie maja. Never mind. W każdym razie mam nadzieję, że mój, moje mierzymy przywoła lato i będziemy mogli ubierać te leciutkie, cieniutkie t-shirciki i shorty, bo ja po prostu za tym <laughs> bardzo tęsknię i sezon basenowy się zbliża, a tutaj zimno. No co to ma być? Masakra. Dajcie koniecznie znać, czy coś Wam wpadło w oko. Jeśli tak, napiszcie komentarz. Bardzo będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapkę w dół, bądź łapkę w górę, jakiś komentarz, chociażby, nie wiem, cokolwiek, i zostawicie subskrypcję, jeżeli macie na to ochotę. No to będzie mi niezmiernie, niezmiernie miło. Zapraszam Was też również na mojego Instagrama. Tutaj się Wam wyświetla nazwa. No i co? I widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa! A, a tak w ogóle to słuchajcie, pod odcinkiem z Wenecji czeka na Was mała niespodzianka. Musicie obejrzeć koniecznie odcinek z Wenecji i dać znać w komentarzu. Widzimy się później.